Przyszedłem do babci, żeby zabrać kotlety na wynos, a babcia do mnie... Co ty powiedziałaś?
Kuba, nie wyrobię, jak, jak, jak ci nie usmażę i tutaj nie zjesz. Nie.
No babciu, ale ja muszę na wynos, bo muszę jechać jeszcze do pracy dalej.
Ale, no to dobrze, to weźmiesz sobie na wynos, a tutaj jednego zjesz. A może to są niedobre, później mi wyrzucisz to.
Lepiej, żebym je właśnie wziął na wynos i powiem ci, że są dobre.
Później wyżygasz. Jakie to, to jest wystawa, o. I nie powiesz babci, babciu, pychota, posprzątam ci za to mieszkanie. Prawda?
Pra, prawda?
No.
No bez kotleta też bym ci posprzątał.
Tak, aha, ty jesteś taki interesowny, nie? Ja ciebie znam. Ja znam te wasze numery. King Bruce Lee, karate mistrz.
Ła!
Raz, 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 raz. I teraz.
Poleciał. I...
I tak się nie garbiłam, prawda?
No, nie, garbata to ty byłaś zawsze.
Raz. Co?
Co? Tyle wystarczy mi, trzy zjem. Dobrze, dobra.
Trzy. Tylko nie dawaj nikomu.